Hej, cześć, witajcie, z tej strony XSkubi, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z Fortnite'a. Jakby co, to jeśli chcecie ze mną zagrać, to śmiało, macie tutaj link. Przyjmuję zaproszenia do znaja, ale jak będzie za dużo zaproszeń, to wszystkich to będę musiał usuwać. Tylko za dużo, żeby nie było. Będę wybierał te osoby, jeśli chcą coś ze mną zagrać. Więc wiecie. Jeśli chcecie być wybrani, to musicie zostawić subika dzwoneczkiem i łapkę w górę. To ja powiem. Gramy teraz solo, casuala. Lecimy na szosę Honkersa, moją ulubioną miejscóweczkę. Polecam wam tam lecieć, bardzo wam polecam. Jeśli dam wam link do mojej myszki w opisie, jeśli ktoś chce, to może kupić, bardzo polecam tą myszkę, jest dosyć dobra. Nic nigdy mnie... A mam ją od paru dni i mi się na niej dobrze gra. A podkładkę też wam polecam kupić, to co ja. Czekaj. No. No i jednego bota mniej. Ja nie mogę. Łeb się wywaliłem. Co? Sayonara. PogChamp. Mam drewno. Mam jakie drewno, co ja gadam? Kamień mamy. Skąd strzela? Skąd ten cymbał strzela? Stamtąd mamy cymbała. Mamy cymbała. Chyba raz cymbał doigra. Mam Artura Aima. Cymbał doigrał się teraz.
Mało golda, bo wydawałem na misję. Więc no. Więc nie śmiejcie się, że mam tak mało golda, bo na misję kupę golda wydałem. Tu jest najgorszy to, że on ma pompę, a ja nie. Ale ja mam za to umiejętności, a on nie. O. Dobra, git. Kupujemy losowego przedmiotu. Nie no, kurde. O, 100 matsa. Po 100 tego. Jezus, czego tak słabe rzeczy lecą? Trudno, wydałem. Zmarnowałem trochę, ale ok. O, tutaj banano, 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 no banano, proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić, uszanowanie dla pana. Piszę kod twórcy Bambika. Jeśli ten banan mnie walony nie zabije, to piszę kod twórcy Bambika, wpisuję. Jeśli mnie ten banan nie zabije. Uff, nie wpisuję tego kodu twórcy. Nie pykło mi, mogłem go podjechać z MK7. Był po kewie już. No dobra. Ja chcę wbić dzisiaj 10 subskrypcji. Też zrobię. Chętnie. I też wbijajcie na kanał Mikusio. To jest bardzo fajny kanał. Bardzo fajne tam gameplaye. Bardzo chciałbym z chłopem 1v1. Może mi odpisze. Dam wam do niego link, jeśli chcecie.
Ja pamiętam swój poprzedni kanał, miałem 30 subów, ale nie dam wam do niego linku, bo jak to się nazywa, bo ja nie chcę, bo to był jak byłem mały. Nie chcę, żebyście wiedzieli, jak ten kanał wyglądał kiedyś. Jak kanał wyglądał mój kiedyś, jak moje kanały kiedyś wyglądały. Na razie się skupiamy na kontencie Fortnite'owym. Jeśli chcecie, żebym zaczął nagrywać Minecrafta, to owszem, zrobię dla moich widzów to, nagram tego Minecrafta, coś tam pogram. Oczywiście nie mam premki, ale może kupię kiedyś, nie wiem, chyba kupię. Ale bez zbędnego przedłużania lecimy. O, zadanie. Ten Spidermana. Thanks. I napiszcie też, co sądzicie o tym Spidermanie z karnetu, bo dla mnie jest strasznie ulany. Jeśli chcecie wiedzieć, co ja o nim sądzę, to... Jeśli chcecie wiedzieć, jakiego Spidermana wybrać, to wybierzcie tego, co ja mam. Uwierzcie mi, bardzo się opłaca, bardzo opłacalny jest. Co uciekasz? Co uciekasz? Co uciekasz? Leży. On ma w ogóle pompę? A, ma. Okej, to fajnie. Przyda mi się. Co by z tym chłopem zrobić? Mam nadzieję, że nie żyje jego odpowiednik. Mam nadzieję, że nie no. Odpowiednik jego nie żyje. Jego strażnika miejski odpowiednik nie żyje, szkoda. Już miałem pójść do sejfu po lód, ale nie pójdę. No. Mam mało fragów, ale no. Lecimy, gdzie lecimy? Którędy mamy lecieć? Na jakieś te rogate rozdrożdża. Fajna miejscówka. Też. Jest taka śmieszna. Polecam miejscówki takie.
Ty, no. Jest ktoś. Tylko spróbuj. Ja nie mogę. Ja się z nim tylko bawiłem, jakby co. Się z nim chciałem tylko pobawić, berka. Znaczy nie, wchowanego chciałem się tylko z nim pobawić. Czyli nie co ja gadam, chciałem się tylko z nim pobawić normalnie. Dobra. Idę po Bambargini. Oj, dostałem bombę. Dobra. Nie miałem maców, no trudno. Ten odcinek mi zbytnio nie poszedł. No ale trudno. Nie będę wam czasu marnował. W następnym odcinku może mi lepiej pójdzie. No to. Nara! Dam wam link do mojej myszki w opisie i kanał Mikusio. I link do kanału Mikusio. No to siema.